Powiem tak, no ciężko się zmotywować na pewno w takim meczu, kiedy wie się, bierze się gra z zespołem, który jest ostatni, który niewiele w tym sezonie wygrywa e, i który jest zdecydowanie słabszy. E, jednak no, myślę, że zabrakło nam e, w pewnym momencie tak, takiej koncentracji. E, troszeczkę były takie e, rzeczy, na których się skupiałyśmy, a nie powinnyśmy, czyli, czyli decyzje sędziowskie, takie dla nas dziwne. Chciałybyśmy pograć troszeczkę twardszą piłkę ręczną, e, a tutaj niestety nie można było się zawsze zderzyć, więc to sprawiało nam troszeczkę taką trudność i, e, i tyle chyba.
No właśnie, bo to nie jest mecz, po którym możemy weryfikować, czy ta forma jest, czy jej nie ma, bo po prostu, po prostu no, te, takiego przeciwnika rzeczywiście ciężko się czasami mobilizuje, prowadząc kilkoma bramkami, żeby, żeby no jeszcze odjeżdżać, tak?
E, dokładnie, tak jak powiedziałam wcześniej, jest e, ciężko z mobilizacją. E, czterobramkowa przewaga to nie jest jakaś e, imponująca, powinnyśmy to wygrać spokojnie dziesięcioma albo więcej, większą ilością bramek i mam nadzieję, że, e, że takie mecze będziemy w przyszłości w taki sposób wygrywać. Dzisiaj e, wiedziałyśmy też, że w, w sobotę czeka nas kolejne ciężkie spotkanie, więc, e, więc może troszeczkę też przyoszczędziłyśmy te siły i mam nadzieję, że to znajdzie e, odzwierciedlenie w sobotę.
Przed meczem powiedziałaś, że stresują cię spotkania z niżej notowanymi rywalami. Dzisiaj ten stres był uzasadniony.
Tak, ja nie lubię takich meczów. Wiem z punktu widzenia zawodniczki, którą byłam przez lata, że ciężko znaleźć motywację. Mimo że się wie, że trzeba wyjść, trzeba wygrać, trzeba zagrać najlepiej, to gdzieś jednak ta podświadomość nie pozwala wyjść na ten wyższy poziom. Dzisiejszy mecz, myślę, że jedyny pozytyw to są trzy punkty, ale nie chciałabym jakoś rozdrapywać tego dzisiejszego spotkania, bo przed nami jest bardzo ważne spotkanie w sobotę w Piotrkowie. Chcieliśmy dzisiaj przeoszczędzić trochę niektóre zawodniczki, nie do końca nam się to udało. Asi Szarawegi nie było w ogóle w składzie, z tego względu, że doszliśmy do wniosku, że jest to teraz moment, żeby, żeby dostała chwilę odsapki, żeby odpoczęła i fizycznie, a przede wszystkim psychicznie, bo grała bardzo dużo we wcześniejszych meczach i klubowych i praktycznie po sześćdziesiąt minut w obydwu meczach z Austriaczkami, więc myślę, że że było to uzasadnione. Na pewno ciężej się grało, gdzieś tam że Asi nie ma yy, i nie wyjdzie pomóc chociażby w obronie, czy Marty, która musi pauzować, na pewno wpływa negatywnie, aczkolwiek no mówię, jest pozytyw, są trzy punkty. Yy, Nie będę robić tragedii z dzisiejszego meczu, bo czeka nas dużo ważniejszy mecz w sobotę.
No właśnie, jak zapatrujesz się na starcie z Piotrkowią?
No, Piotrkowia pokazała w ostatnim meczu z Zagłębiem, że potrafi grać. No, napędziły stracha zespołowi, który na dzisiaj jest niepokonany w regulaminowym czasie. No, zabrakło dziesięć czy dziewięć minut do tego, żeby wywieźć z, z Lubina punkty. Natomiast no, my zrobimy wszystko, żeby do tego meczu podejść jak najlepiej przygotowanym. Już od jutra będą przygotowania, nie będzie tych czasu na długie przygotowania, bo zaledwie dwa dni. No ale jedziemy tam z jednym założeniem, z założeniem takim, żeby przywieźć do Lublina trzy punkty i zagrać najlepiej jak potrafimy.